Jak wygląda pakowanie paczki w Abra Team? Zaczynamy sobie od autorskiego foliopaku i dorzucamy dwie wlepki gratis. Następnie bierzemy autograf. Darek wybrał dzisiaj czarną koszulkę Abra Team. Dodatkowo czapka z daszkiem, której wcześniej nie było. Dorzucamy oczywiście zeszyt, a na sam koniec brelok Abra Team. Już teraz wejdź na www.abra.yt, pierwsza linijka w opisie.
Widzowie, na pewno doskonale wiecie, że mamy nowy update, a wśród tego właśnie jest Green Laser Cameraman i teraz będę chciał go, słuchajcie, zakupić. Popatrzcie, za 300 robuxów mamy właśnie gościa, który daje damage tylko 9000 na sekundę, więc nie jest to jakoś hardkorowo dużo, a zasięg to 40, więc tym bardziej nie jest to hardkorowo dużo, a jest droższy od jetpacka, który bije mocniej i w dodatku w większym zasięgu. I popatrzcie, widzowie, on kosztuje 150 dolarów na sam start, no nie? Więc jest tani, żeby nie było, ale no czy on będzie miał przewagę nad na przykład takim właśnie shieldem? No chyba, że tylko ceną. Wiadomo, my mamy tutaj mnóstwo skrzyneczek, więc otwieramy sobie znowu dyszkę i popatrzcie, epiki, epiki, legendarki, dawajcie. Otwieramy sobie kolejne na przykład 10 skrzyneczek i tutaj znowu legendarki, legendarki, mityk, Santa TV Man. To co? Może słuchajcie, byśmy na przykład dorzucili sobie takie spider crate'y. Jakby tutaj się trafiło, słuchajcie, TV Spider, to by było nieprawdopodobne, serio, to by było genialne, ale ja trafiam non-stop Speaker Spider, ja tylko do tego mam szczęście. I widzowie, zrobimy tak, że ja wezmę tylko Green Laser Cameramana i zobaczymy, czy to jest w ogóle do ugrania. Oczywiście poza tym mamy jednego zarabiacza i drugiego zarabiacza. Dobra widzowie, mamy tą mapeczkę, jak sami widzicie, ja jednak ze sobą zabrałem inne postacie. Z tego powodu, że słuchajcie, tego gościa można postawić tylko 4 razy, więc to by było nie do przejścia, że ja mogę mieć tylko 4 takich gości. Wziąłem Sinistera specjalnie, żeby było ciekawie, i wziąłem Jetpacka, bo go dawno nie było.
No, masz Sinistera.
Specjalnie nie brałem Godly, żeby to wyzwanie było chociaż trochę trudne, bo teraz to może naprawdę nie być takie łatwe. Dobra, bierzemy, słuchajcie, kolejnego Santa TV Mana i z tego co widzę, ten Green Laser Cameraman, on być może dlatego jest takim ekskluzywem, bo nie jest jakiś mega genialny, ale już na start kosztuje 150 dolarów, co jest no niską ceną, powiedzmy sobie szczerze. I widzowie, przypominam, że jeżeli szukacie najlepszego prezentu na święta, bo wiecie, że na przykład dostaniecie kaskę pod choinkę, to wpadajcie na www.abra.yt, żeby zakupić sobie taką cieplutką bluzę, koszulkę czy czapkę. Dodatkowo na sklepie wylądowały już nowe smycze właśnie z logiem Abra Team i są rewelacyjne, a wysyłka wszystkiego już w 24 godziny. Do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem gratis, gdzie jestem ja i mój pies, oraz jedną naklejkę i drugą także gratis do każdego zamówienia, więc wejdź teraz na www.abra.yt. To jeszcze w dodatku, słuchajcie, on na start ma niezły zasięg, no serio, ja postawię teraz takich, słuchajcie, nawet dwa i teraz w tym momencie jeszcze dorzucę Scientista.
No, będzie tani w upgrade'zie. To ja mam zbierać na Godly?
Tak, zbieraj na Godly, ja sobie poradzę, popatrzcie, on co pół sekundy uderza, więc to jest dobry wynik. To jest naprawdę, słuchajcie, dobry wynik, że on szybko będzie całe to towarzystwo właśnie jechał.
Dobra, to ja sobie Santa ulepszam.
Bardzo dobra może to być postać, tylko szkoda, że on ma 9000 na koniec, no nie? To jest naprawdę zatrważająco mało. Okej, tak czy inaczej, czemu można ich postawić czterech? Nie mam pojęcia, to jest mega, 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 mega głupie, ale no na razie, tak jak widzę, nie pamiętam, Shielda chyba w nieskończoność można było postawić, czy jetpacka, który jest ekskluzywem, tak samo, no nie?
Ej, ale shielda? Ile można shielda postawić?
Ale popatrzcie, za 250 dolarów, jak zrobimy upgrade, on będzie bił, słuchajcie, już wtedy chyba 750 na sekundę. To nieźle, naprawdę, słuchajcie. Za 400 dolarów można go dość dobrze ulepszyć, bo popatrzcie, za 400 dolarów to jest tak, 250 plus 150 na start, więc dobry wynik, no nie?
Ej, to nie cooldown.
Dobra, zaraz, słuchajcie, dołożymy oczywiście ich jeszcze kilku i ja na razie będę maksował ich i dopiero jak ich wymaksuję, to będę mógł kupić jakieś kolejne jednostki, żeby nie było. Dobra, to zrobimy tego za 500 dolarów.
Czyli ty tylko grasz tymi teraz?
No tak, tylko tymi na razie będę grał.
No dobra.
Dobra, czy tu będzie, słuchajcie, problem?
To ja sobie zbieram.
Nie wiem, więc na razie, żeby uniknąć problemów, to postawię jeszcze jednego, słuchajcie. Jeszcze jednego tutaj bym sobie właśnie dorzucił.
W razie problemu.
Może zaraz jeszcze jednego, słuchajcie, dorzucimy? No serio, to jest dobry pomysł.
Ej, one tak spowalniają te jednostki.
Dorzuciłem drugiego. Dobra, słuchajcie, teraz robimy tak, upgrade'ik za 500 i właśnie, bo on miał, słuchajcie, takie były plotki i to faktycznie chyba tak działa. On miał stantować kible. Czyli on miał usypiać kible. I faktycznie jest tak, jak patrzcie, ten zielony laser leci, to one są dużo wolniejsze.
Tantować kible. No, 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 zwalnia wtedy.
I to może być jego przewaga, no nie? To może być właśnie, słuchajcie, jego przewaga, która sprawia, że mimo, że on ma 9000 tylko, to jednak po prostu te kible idą wolniej i on naprawdę oddaje w ten sposób, nie?
Szkoda, że się w ogóle nie zatrzymują, bo to też by było ciekawe.
Dobra, uwaga, patrzcie, stałem kolejnego i jest you have reached your limit for placing green laser cameraman. Widzicie? Serio, to nie były jaja, naprawdę on ma swój limit, jakby to jest mega mocne. Dobra, teraz, uwaga, ulepszam każdego z nich po 250 dolarów, dlatego że widzę, że już nadchodzą jakieś tutaj gorsze kibelki. Popatrzcie, leci taki frost toilet i zobaczmy, jak oni sobie, słuchajcie, z nim poradzą, bo on, no nie, no naprawdę, on mega wolno idzie teraz, patrz.
Ej, leci ten frost.
Patrz, jak on mega wolno teraz idzie.
No widzę, widzę. Zwolniły, ale o, dobra, Assassina wzięły.
Naprawdę, naprawdę jest grubo. Dobra, to teraz tak, ulepszymy tego za 600, tu zrobimy upgrade'ik za 800, żeby też coś tam wpadała jakaś kaska. Tego zrobimy za 300. Jak ten asasyn?
Oj, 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 dobra, wzięły go, wzięły go.
Nie, tam nie przechodzą, widzowie, nie ma przechodzenia.
Myślałam, że mają jakieś opóźnienia.
Dobra, my na pewno musimy jak najszybciej zarabiać dużo pieniędzy, słuchajcie, dużo, dużo, dużo pieniędzy. Mamy autoskipa włączonego, więc tutaj trzeba też uważać, no nie? Żeby ten autoskip zaraz, no, nam nie zrobił jakiś tarapat. Dobra, tego zrobię za 1000, tego zrobię za 1000.
No ja za chwilę postawię tego Godly, tylko nie wiem za bardzo gdzie, bo tam, a dobra, może się tam zmieści obok tych twoich.
Gdzieś tam na pewno wrzucisz, gdzieś tam na pewno wrzucisz, ale widzę, że teraz idzie już trudniejsza fala, więc na razie ty sobie oszczędzaj, a ja faktycznie będę ich tutaj próbował ulepszać.
No ja robię tych Santa, nie? Teraz.
I popatrzcie, kolejny upgrade za 600 dolarów. Słuchajcie, jakby zrobił coś takiego, że on teraz bił 1600 na sekundę, więc całkiem nieźle. To teraz zrobię upgrade za 1500 dolarów i on teraz bije, słuchajcie, 3000 na sekundę.
Ej, jak dwóch się zasadzi na jednego kibla, to dobrze im idzie.
Okej. Ej, naprawdę, serio, oni naprawdę nie są tacy drodzy, chociaż 4000 dolarów na koniec.
To już nie jest tak mało, nie oszukujmy się. Dobra, ja każdego teraz robię po te 600 dolków, żeby oni jednak troszeczkę mocniejsi byli, bo to lipa.
To jeszcze biło 9000. Chyba ten Large Turkey?
Spider Cameraman na przykład.
Speakerman?
No.
I on jest droższy o 1000.
No właśnie, więc jakby no rozumiecie, to jest jednak spora różnica.
Ale ma zasięg.
Tak, Spider miał dużo lepszy chyba zasięg, więc to też na pewno sporo zmienia. Dobra, uwaga, wyłączmy na razie skipa, bo trochę się tutaj porobiło problemów, ale zobaczmy, słuchajcie, z kolei, jak tutaj wygląda sytuacja z tymi kibelkami, bo oni z tymi laserami i tak powinni wszystkich ich tutaj zjechać, totalnie równo, nie?
Chodził po całej mapie. Ja mam wyłączone.
Przynajmniej tak jest moje zdanie, że tu nic nie powinno, słuchajcie, przejść, ale obserwujmy.
No.
Taki Assassin Toilet przechodzi i to jest dziwne. Dlaczego oni przepuszczają? Dobra, to słuchajcie, ja daję tutaj na last, tutaj daję też na last.
Nie wiem, ale już postawiłam tego tutaj.
Dobra, i oni tego Czemu oni go przepuścili?
Dobra. No nie.
Ej, dobra, daję jetpacka w tym miejscu, no bo kurde, nie może tak być, że on se przechodzi totalnie jak mu się podoba.
O, masz jetpacka. <laughs>
Patrz, jak oni przechodzą!
Ej, wow!
Ej, serio, o co tutaj chodzi?
Dobra, ja włączam to skipa, ja tutaj coś postawię.
Dobra, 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 jest autoskipek. Ja w takim razie właśnie wymaksowałem jednego za 4 koła, bo tutaj jest grubo. Tutaj, słuchajcie, naprawdę jest grubo. Ja od razu jetpacka, słuchajcie, tutaj ulepszę. I myślę, że jeszcze raz go ulepszę, no bo bez jaj! Ten głosik twój to się naprawdę przyda.
Tak, ja tutaj...
Ej, te laserki nie ogarniają.
No, ja go tutaj stawiam, bo trochę się cykam.
Naprawdę, te laserki, słuchajcie, trzeba przyznać, nie ogarniają. O kurde, a ja myślałem, że to będzie naprawdę, naprawdę myślałem, że to będzie gruba postać.
Bo raczej średnio ogarniają.
Dobra, słuchajcie, ulepszam tego za 1500, tego za 1500, tego też za 1500 i może dopiero teraz będą ogarniać, no bo ja też rozumiem, że my dużo kasy ładowaliśmy w zarabiaczy, a tu się, słuchajcie, zaczęła robić lipa.
Coś przeszło? Nie.
Dobra, to włączmy autoskipa znowu, no nie? Wiecie, my nie przechodzimy tego jakby 100% na autoskipie, tylko my ten odcinek robimy z testowania nowych postaci, jakby to jest dla nas najważniejsze w tym momencie.
No to włącz. Dobra, zrobiłam za piątkę tego Godly. On tam coś też porobi.
Dobra, dobra, Dual Blade Toilet tutaj sobie leci. Okej, tego zrobię też za dwójeczkę. No to teraz już kaski na tyle wleci, że może nam się udać, słuchajcie, wymaksować wszystkie te postacie.
I ale dziwne, bo one mają duży zasięg i faktycznie przepuściły tego asasina, jakby w ogóle go nie zauważyły.
Totalnie, dlatego ja ustawiam na last, a nie na first, bo to jest jakaś totalna padaka.
Jakiś błąd.
Naprawdę, to jest dziwne. Dobra, słuchajcie, teraz tak, zarabianie za trójeczkę zrobimy. I tutaj zrobimy zarabianie za tysiaczka. I teraz, no, trzeba będzie jeszcze włożyć ze 20 tysięcy w tych zarabiaczy i powinno się wtedy udać. Patrzcie, jeden taki green laser, jakby go wymaksować, to on naprawdę robi dobrą robotę. To jak to jest możliwe, że oni to przepuszczali? Nie umiem tego wytłumaczyć.
Dobra, jeszcze jednego zarabiacza, już mam wymaksowanych.
Dobra. Kolejni zarabiacze są tutaj zrobieni, teraz tak, tutaj 6000, tutaj 6000, tutaj 3000, no i tutaj jeszcze będzie po 2 i potem po 5, więc jeszcze sporo, jeszcze sporo. Ej, czy to jest nowy? Kibel? Nie, to jest Toxic Flying Toilet.
Nie.
Myślałem, że nowy, ale chyba on akurat już był. Dobra, tego robimy za tróję w takim razie.
O, dobra, wymaksowałam wszystkich zarabiaczy, to teraz... No to nie wiem, co robić, stawiać, bo widzę, że tu idzie ciężko.
Nie no, musisz jakiś godly stawiać, no nie ma innej opcji, no. Dobra, ja zaraz, słuchajcie, wymaksuję kolejnego za czwórę, no bo to naprawdę już mi się średnio podoba, powiem szczerze.
No właśnie, no tak.
Oni tutaj naprawdę przychodzą z dużą ilością kasy.
Ten mi jest cały czas usypiany, ten jeden godly.
Dobra, jeden za czwórę zrobiony, drugi za czwórę zrobiony, no to róbcie.
Dobra.
Zaznaczyłem last!
Ta postać, przez to, że jest nowa i niedopracowana, to po prostu ma błędy.
To co, nie ogarnia?
Nie, po prostu ma błędy.
Okej.
Bo ja zaznaczyłem last.
On przepuszcza kible.
Tak, on po prostu przepuszcza kible. O czym my w ogóle mówimy? Dobra, wymaksowałem czwartą już z tych postaci, więc teraz powinno, słuchajcie, śmigać. Dobra, tego zrobimy za dwa kloce.
Dobra, ja tam stawiam głośnik jeszcze, bo widzę, że tam jest źle.
Ej, bardzo dziwne, bardzo dziwne tu są lagi. Na przykład taki multiklo obrywa od twojego Godliego i nie dostaje jakby HP prawie w ogóle. Ale to jest dziwne.
O!
Ale to jest dziwne. Dobra, tego za dwóje też zrobimy. I teraz, słuchajcie, tak, tego za szóstkę. Więc w tym momencie będę stawiał, słuchajcie, już Sinistera. Dokładnie tak, Sinistera sobie tutaj postawię, będę już go ulepszał.
Tego Sinistera, a ja myślałam, że masz tego Ice.
Nie, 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 tego Sinister kameramana. I zaraz będziemy, słuchajcie, także jetpacki stawiać. Tak mi się wydaje, że innej opcji to po prostu nie ma. No trzeba będzie ich tutaj porobić. Pamiętam, że jetpack miał całkiem fajny zasięg, więc jetpacka to nie wiem, czy bym nie postawił dalej.
Ja tutaj jeszcze robię dyniarzy.
Dobra, Sinister zaraz będzie maksowany, zaraz będzie maksowany. O kurde, zapomniałem, że jeszcze zarabiaczy nie zrobiłem. Jakoś się nastawiłem, że Sinister musi być.
I dobra, to jest stabilnie, bo już się w pewnym momencie trochę bałam.
Nie, nie, teraz jest okej, ale już przez jakąś chwilę było naprawdę źle, naprawdę nie było ciekawie. Dobra, to słuchajcie, dawajcie kaskę.
No.
Okej, jest tutaj za szósteczkę i teraz nie zrobimy nic dalej za szósteczkę, więc słuchajcie, dorzucę jetpacka. Jetpacka wrzucę, słuchajcie, tutaj, od razu go ulepszę. Czy na maksa mogę? Nie, na maksa nie mogę.
To ja tam postawię jeszcze jednego Godly.
Ale jetpack i jego zasięg to jest poezja, popatrz. Ej, nowy kibel!
To jest ninja? Ninja? Jest nowy kibelek?
Nowy kibel!
O! Dobra, niech...
Forklift! Patrzcie na to!
A nie ma tu żadnego kibla, którego mogę podnieść.
Wózek widłowy kibel! Nice! Fajny, co? Ej, fajny. Ej, serio, nowa toaleta.
Widłowy kibel.
No to trzeba, słuchajcie, będzie zobaczyć kolejne, bo my przecież mamy na przykład tego, wiecie, ja nie wiem, czy to będzie nowy boss akurat, czy to będzie na tej mapie, być może na tej nowej mapie, ale na pewno, słuchajcie, mamy, wiecie co do zrobienia? Mamy do zrobienia, słuchajcie, żeby zobaczyć tego Waltera White'a z Breaking Bad, czyli tego gościa, wiecie, starszego nauczyciela.
Co? On tu będzie?
No tak! On jest tutaj jako nowa postać.
A ja grałam w update.
Dobra, słuchajcie, za 5000 zrobimy teraz sobie to i powinno być okej. Ten jetpack też. Wow, ej, ten jetpack naprawdę dobrze robi, on oddaje.
Ja grałam po update'cie i nie widziałam tego z Breaking Bad.
Dobra, tutaj słuchajcie, zrobimy tak. No trzeba być może poczekać dalej, może on jest na przykład na samym końcu, no nie? Dobra, słuchajcie, zaraz Sinistera wymaksujemy.
I tam coś jedzie. A to ten, dobra. Czy coś tam.
Brakuje nam, słuchajcie, 400 dolarów w tym momencie.
O, dobra. To ja za chwilę wymaksuję tego prezenta.
Dobra, jest Sinister wymaksowany, więc teraz ja w tym momencie, słuchajcie, bym zrobił tak. Kolejnego jetpacka bym, słuchajcie, tutaj dorzucił. Wymaksowałbym tego jetpacka.
A Sinister ile bije, jak jest wymaksowany?
Sinister bije 16 koła, więc to już jest naprawdę całkiem sporo.
O, prawie jak Turkej.
No, to jest całkiem dużo.
Nie, Turkej mniej.
Dobra, to słuchajcie, tutaj Sinistera też dorzucimy. W takim razie, tylko no właśnie, on będzie usypiany, więc nie wiem, czy to jest najlepsze miejsce, tak szczerze. Zobaczymy, jak często on będzie usypiany, bo może nie będzie tak, że...
Jest tragicznie z nim, naprawdę tragedia, no. Nie, no ja nie lubię takich sytuacji, wiecie co? Ja chyba zaraz go zmienię mu miejsce, bo to po prostu się mija z celem, no nie? Serio, patrzcie, jak długo. No nie, dobra.
Nie, te miejsca są tam najgorsze.
Trzeba go sprzedać, słuchajcie, jakby sorry. Nie ma co w ogóle się tutaj bujać.
Bo on z każdej strony będzie ustawiany.
Sprzedajemy go, słuchajcie, i stawiam Sinistera w takim razie tutaj. Teraz go tutaj wymaksuję. O! I teraz on ma spoko zasięg i on teraz będzie się tutaj bawił.
Leci.
A my, słuchajcie, dorzucimy jeszcze jetpacka. Jeszcze jednego jetpacka, tak. Wrzucimy, słuchajcie, tutaj jeszcze jednego właśnie. O, w tym miejscu. Teraz, słuchajcie, będziemy go maksować. Tu będą zabierać 30 tysięcy plus jeszcze głośnik.
Robisz tam armię jetpacków?
Tak, a po drugiej stronie będę chciał robić armię Sinisterów, no nie? Więc jakby spoko.
<laughs> Okej.
Dobra, czyli tak, tutaj, słuchajcie, drugiego Sinistera sobie dorzucimy. Too many troops!
Ej, ale dobrze nam idzie.
Nie za wcześnie?
Co?
Dobra, wyrzucę, słuchajcie, tego jetpacka, bo tu jetpacka miałem, więc teraz dorzucę właśnie tutaj Sinistera kolejnego.
Nie, no już masz dużo postaci.
Dobra, jest Sinister, teraz go oczywiście tutaj maksujemy.
Ej, zobacz na nasze ten. Na nasze Santa Workshop.
Co?
Jak to jest możliwe, że mamy 150 HP? Co tam przeszło?
Ej, dobra, to jest akurat dziwne, słuchajcie. Ja nie pamiętam, kiedy coś nam przeleciało, ale spoko.
Nic nie przeleciało.
Ej, to jest dziwne, to słuchajcie, akurat jest naprawdę trochę dziwne.
O, to coś jest tutaj nie tak po tym update'zie.
Dobra, to tak czy inaczej, my musimy, słuchajcie, tutaj czekać, aż te green lasery będą chyba bardziej działały, albo, wiesz co, tak się zaczynam zastanawiać, ja ich poprzenoszę. Ja mam tak dużo kasy, że ja ich tutaj sprzedam, dokładnie, i będę stawiał ich właśnie na przykład tutaj.
Na początek wrzucisz ich? No ja mam tutaj dwa wymaksowane godly na końcu, więc myślę, że okej.
Dobra, patrzcie, tu jednego wymaksuję, tu, słuchajcie, wymaksujemy sobie drugiego. O, ciach, ciach, ciach. Ej, nice! Ale oni teraz będą robić.
Tu lecą airplane'y.
Dobra.
Dobra, ja tam stawiam godly z jednej strony, tam u ciebie z lewej, bo widzę, że tutaj też
Teraz tutaj, słuchajcie, patrzcie, ciach, wymaksujemy sobie tego. I jeszcze jednego postawiłbym, słuchajcie, gdzieś tutaj, w tym miejscu.
za grubo tam.
Dobra, ciach, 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 nice! Dobra, tutaj te UFO mnie trochę martwią. Mam nadzieję, że ten Sinister czy twoi to sobie jakoś jeszcze w miarę poradzą. Ale czy ja teraz mam, słuchajcie, too many troops? Uwaga, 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 chyba będę miał too many troops. Jest too many troops.
Tak, chyba to UFO wezmą tutaj, bo tu jeszcze jak coś to jest DJ. Tylko mnie martwi to, że znika nam HP z naszego workshopu, a nic nie przechodzi.
No właśnie nie wiem, może coś przeszło, tylko przeoczyliśmy. Dobra, słuchajcie, trzeba Sinisterów tutaj trochę dorzucić, tak mi się wydaje, że w tym miejscu na przykład, słuchajcie, postawić Sinistera to będzie genialna rzecz, bo patrzcie, jaki on będzie miał obszar. Teraz sprzedamy jeszcze jednego Scientista.
A i nic go nie uśpi tam.
Dobra, i teraz, słuchajcie, postawimy Sinistera właśnie za twoim Godly. Dobrze, w ten sposób. No i teraz też jest zdrowiutko. Słuchajcie, teraz to tutaj nie ma przechodzenia, popatrzcie. Patrzcie, jak ci Sinisterowie i ten kamera na przykład. O! Welder Toilet!
Dobra, i tu są trzy.
Tego nie było!
Leci?
Spawacz! I ten spawacz, ja nie wiem, czy on nie działa tak, że on może podnosić inne To był wózek. Nie!
Jest, wziął go!
To spawacz!
Wziął go! <laughs>
Tak, on zabiera, słuchajcie. On zabiera, ale dlaczego wy nie bierzecie na last? Dawaj, tutaj na last, no bo kurde, to nie ma inaczej sensu.
To coś tu nie działa w takim razie.
Ej, ten welder jest naprawdę strasznie silny, naprawdę.
Ciekawa jednostka. Dobra, sprzedamy, słuchajcie, kolejnego Santę i teraz weźmiemy sobie, słuchajcie, Sinistera, jeszcze jednego. Tego Sinistera, słuchajcie, wrzuciłbym mniej więcej gdzieś tutaj.
Ja zaraz teraz zbieram na czwartego Godly.
Okej. Sinister został teraz wymaksowany, więc teraz dodatkowo sprzedamy jeszcze jednego Santę i gdzie my postawimy tego Sinistera, słuchajcie. Oni tutaj widzę, że troszeczkę usypiają, ale
Weź tam postaw przy tej lasce, co jest. Po lewej stronie jeszcze.
czekaj, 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 tutaj robię, dobra, dobra, jest kolejny wymaksowany. Przy tej lasce? To nie ma żadnego sensu chyba tutaj akurat.
Nie, przy tej drugiej. Po lewej stronie jeszcze bardziej.
Dobra, tak czy inaczej. Widzowie, tutaj nie wiem, czy czegoś... Chociaż nie, oni sobie świetnie radzą w tym miejscu. To nie w ogóle, to jest na totalnym lajciku. A jak nasz workshop? Nie, dobra, tutaj akurat nie spada HP, więc w porządku. To lewa strona widzę, że ma większe tarapaty niż prawa. Więc skoro tak, to nie wiem, czy tutaj bym, słuchajcie, nie dorzucił.
Tak, zauważyłam. Nie wiem, co robić. Czy maksować tam Godly, czy postawić jeszcze jednego tam?
Too many troops! Dobra, jeszcze jednego w takim razie sprzedam. I teraz, słuchajcie, tego Sinistera wiecie, gdzie wrzucimy?
To ja stawiam jeszcze jednego Godly tu gdzieś.
Wrzucimy tutaj tego Sinistera, tu go wymaksujemy. Ja wiem, że on może być usypiany, ale też ma fajny zasięg. On będzie tutaj w tych wszystkich miejscach pomagał. Jest i wózek widłowy, i ten welder naraz.
Ej, dobra, zobacz, co tu się dzieje. Coś tu przechodzi.
Nice. Nice, dobra, ty musisz tych godli stawiać tutaj swoich, bo moi to tutaj nie pomagają. Moi pomagają na samym końcu. Dobra, wyłączcie na razie autoskipa, bo widzę, że te moje green lasery to tak... No nie za dużo dają, mam wrażenie.
No, one są średnie.
No nie za dużo, no naprawdę, no one chciałyby dawać, ale coś nie dają. Dobra, czy twoje godli sobie poradzą z tymi?
Właśnie jakby chciały, ale nie mogły. No tak.
Chyba tak. Aha, widzicie, oni są non-stop usypiani. Non-stop oni są usypiani. Poza tym właśnie greenem. Ten green nie jest aż tak często usypiany. Nie wiem, czy to jest przypadek. Może tak. Tutaj Sinistery też robią.
Dobra, co oni są tacy jacyś silni? To mi się w ogóle nie podoba.
Nie, no ten sobie pada, ten też sobie już pada i teraz znowu mamy jakby wyzerowane troszeczkę, ale faktycznie tu jest sporo tego problemów jakby, sporo z nimi problemów. Dobra, sprzedam jednego jetpacka.
Ale gdzie jest ta trzecia fala i jest tak ciężko.
Sprzedałem jetpacka i dołożę tutaj jeszcze jednego Sinistera, wiesz, bo widzę, że tutaj są Czemu nie mogę go postawić? Dobra, dawaj, wymaksuj tego Sinistera, okej. 16 tysięcy zawsze się przyda. Wrzucimy tutaj skipa, no bo te fale to już tam powoli jakby spoko. I teraz tak, chyba będziemy jetpacki wymieniać, słuchajcie, na Sinisterów.
Ja tu będę maksować jeszcze jednego Godliego za chwilę.
Dobra, tego Sinistera, słuchajcie, zaraz sobie właśnie też wymaksujemy, więc w porządku, w porządku.
I prawa strona jest opykana. Prawa strona jest bardzo git.
Nie, no z prawej strony to spoko.
Lewa strona to jest tragedia.
To tą lewą stroną oni przechodzą jakby w ogóle, nie wiem, bez żadnych skrupułów, no nie? Dobra, sprzedam kolejnego, słuchajcie, jetpacka i dorzucę Sinistera tutaj. No, zastanawiam się, czy tutaj. Tutaj go dorzucę, słuchajcie, tutaj, tutaj, bo on też w dobrym...
No w miejsce tego jetpacka go tam wrzuć, bo oni tam dobrze sobie radzili.
Radzili, no ale teraz z tej lewej strony mamy totalną kaplicę. Więc dobra, wrzucamy, słuchajcie, skipa. Aha, bo ja już nic nie zarabiam, a ja się dziwiłem, o co chodzi, nie? A ja totalnie nie zarabiam pieniędzy.
<laughs> Wymaksowałam Godliego z lewej strony.
Dobra, słuchajcie, Sinister za czwóreczkę.
Okej, i teraz tak, lewa strona nie ma żadnego podjazdu, więc w porządku. Prawa strona natomiast, no kurde, też już teraz jest okej. Teraz też już jest w porządku. Tylko że ja naprawdę nie mam kasy, nie? Tak w ogóle, w ogóle, w ogóle. Dobra, tutaj lecą po miliony, ale i tak okej, te green lasery. No widzicie, na przykład tutaj milion łącznie zjechało, tutaj też milion. No nie mówię, że on sam, tylko to wszystko razem.
Dobra, już jest ogarnięte. No na pewno jest bezpieczniej niż było.
Ale jakby kumacie. Jest spoczko, jest tutaj spoczko. Ja potrzebuję, słuchajcie, jeszcze sporo pieniędzy, więc dawajcie, rozwalajcie ich, bo ten Sinister to naprawdę, no nie poradzi sobie, nie zarobimy zaraz na niego.
A bo ty żeś posprzedawał wszystkich zarabiaczy.
Ej, dobra, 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 słuchajcie, no mamy too many troops, ale ja z początku nic nie będę na razie sprzedawał, bo i tak nic nie przechodzi. Popatrzcie, oni jak tutaj dochodzą, to mają mega mało HP. Tu jest ten welder, słuchajcie, ten spawacz właśnie. O, tu przychodzi, co ma dużo, 2 miliony ma aż.
To on coś zabrał ze sobą? Nie, myślałam, że z jakąś inną postacią leci. Cały czas mówię.
Dobra, słuchajcie, 8000 teraz będzie potrzebne, więc 1000 dolarów, słuchajcie. No ale patrzcie, tutaj leci glitch, leci ten welder. No tu nie jest fajnie, słuchajcie, tu się naprawdę nie za fajnie zaczęło robić, ale powoli nadrabiamy. Jak oni są już w tym zasięgu i Sinistery jeszcze ich tutaj dojeżdżają, to jest w porządku. 49, słuchajcie, fala. To teraz wyłączam autoskipa, żeby oczywiście
I to ja już sprzedaję tych moich zarabiaczy.
wymaksować, słuchajcie, żeby to już właśnie wymaksować, żeby po prostu, wiecie, fali nie było, wtedy wjeżdża 50 i wtedy na totalnym luzie. Chociaż tutaj ten forklift, czyli znowu, słuchajcie, jest ten widłowy gość, no nie, jest totalnie... Ej, ciężko!
Dobra, wymaksowałam następnego Godliego.
Jak ja nie mam Godliego, to jest naprawdę ciężko. Serio. Jest dziwnie, powiedziałbym nawet, ale spoko, no wyzerujcie tą falkę. Ja cię kręcę, ile tutaj w ogóle tych jednostek podchodzi, no. Jakiś piec, jakiś quad rocket, ja nie wierzę, no jest potężnie.
Ale jak się zjechały wszystkie.
Jest naprawdę, słuchajcie, tutaj ciężko, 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 ciężko. Ale może damy radę, słuchajcie, chociaż tutaj tak dużo tej, o kurde, tak dużo tego poleciało. Dobra, słuchajcie, sprzedaję.
Tak, ja tutaj kontroluję, ale tutaj jest ciężko.
I wrzucam, słuchajcie, tutaj Sinistera, bo to w ogóle to się zaraz bardzo źle skończy, słuchajcie. Naprawdę to się może bardzo źle skończyć. Dajcie mi tylko zarobić.
Ja tutaj stawiam tego DJ-a.
Dobra, słuchajcie, dajcie mi kasę. Dobra, jest Sinister wymaksowany i teraz obserwujmy, co tu się dzieje. Czemu tu jest DJ, dobra. Forklift jest tutaj dojeżdżany. Ten Small Scientist Toilet może też zaraz będzie dojechany, ale nie podoba mi się to wcale, żeby nie było, nie? Dobra, tutaj powolutku, słuchajcie, wracamy.
Ten Small Scientist, dobra, on traci.
Dobra, dobra, dobra. I teraz zobaczmy, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. Ten Small Scientist, on może nas dojechać, no nie? Ale też mu spada.
Nie, no zobacz, traci.
Zaraz Sinistery. No tak, Sinistery jak tutaj jeszcze wjadą, to gościa po prostu nie ma. Ale tutaj widzisz, 2,5 miliona, tutaj 3 miliony 800. No ciężko, no ciężko bym powiedział, naprawdę.
Ale dobra, jest 49. fala, zaraz będzie 50.
Dobra, słuchajcie, wrzucimy skipa.
i git.
I jak oni tylko przejdą to od razu całą tą czwórę sprzedaję, potem tamtych sprzedaję i wszystkich walimy, słuchajcie, na środek, bo no, ja myślałem, że testując, słuchajcie, tego Green Lasera będzie naprawdę łatwiej, a nie jest, nie, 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 w ogóle, słuchajcie, nie jest łatwiej. <laughs> Ja cię kręcę, powiedziałbym, że naprawdę jest padaka, ale okej, zobaczmy, teraz, słuchajcie, wyszedł ten boss.
Scientist, zobacz.
I teraz ile on ma?
Klepany.
7 milionów. No dobra, to on jest do pyknięcia. On jest, słuchajcie, do pyknięcia. Dobra, jak zasięg, słuchajcie, tych ziomali tutaj? Dobra, zaraz, słuchajcie, z tego ich zasięgu już wszystko powychodzi, więc trzeba będzie ich posprzedawać ewidentnie. No to zaczniemy, słuchajcie, od którego? Zaczniemy sobie od tego, tylko niech oni wszyscy wyjdą. No bo widzicie, oni jak lecą z jedną jednostką, to naprawdę dobrze robią. Naprawdę, słuchajcie, jest całkiem pod kontrolą, bym powiedział. Dobra, okej, w takim razie tak, sprzedajemy tego, sprzedajemy tego, sprzedajemy tego, sprzedajemy tego.
Ej, dobra, to ja też posprzedaję. Co ty na końcu?
Możesz posprzedawać chyba. I teraz tak, słuchajcie, dorzucamy Sinistera w tym oto miejscu.
Że Godly jeszcze uzbieram na jednego.
Dobra, tutaj, słuchajcie, Sinister ciach. Tutaj, słuchajcie, wrzucamy kolejnego Sinistera, bo oni tędy przechodzą. Więc tutaj, słuchajcie, Sinister ciach. I teraz, słuchajcie, Green Lasera damy. Dobra, ciach, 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 ciach. I sprzedamy, słuchajcie, zaraz tych. Zaraz tych, słuchajcie, tutaj sprzedamy, bo oni też wyjdą z zasięgu, no nie? Więc dawaj, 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 dawaj.
Ej, a może go rozwalą tam, zobacz. Tego ostatniego.
Ej, nie, no chyba aż tak kolorowo to nie będzie. Chyba to się nie wydarzy, widzowie. Dobra.
No jak? Zobacz, jak mu spada szybko.
Sprzedajemy tego, sprzedajemy tego. Dorzucimy tutaj, słuchajcie, właśnie Sinistera. Okej, nie mam na to kasy, no to w sumie może tego lasera się uda. Dobra, go się akurat udało wymaksować, ale popatrzcie. No, tylko on teraz go klepie. Tylko on go teraz klepie. To wszystkie jednostki, słuchajcie, z tej strony można by sprzedać, tak mi się wydaje, bo to nie ma sensu w ogóle, słuchajcie, ich tutaj trzymać. Tutaj jest kolejny Sinister także, ej, ale to jest w ogóle dużo kalkulacji. Ile naprawdę tutaj trzeba się nagłówkować, żeby to wszystko ogarnąć.
Tak, zobacz, 20 minut.
No, naprawdę, ale dobra, teraz już mu zjeżdżają, teraz już mu zjeżdżają to HP, więc jeszcze jednego greena, bo on jest dość tani, słuchajcie, jeszcze jednego mogę? Nie, już nie mogę więcej, ale spoko, no i dobra.
To ja tu jeszcze wrzucę Godly.
Dobra, 2 miliony ma, ale naprawdę tu jest ciężko, serio, nie oszukujmy się. To miało być prostsze, a wcale nie było. Dobra, teraz tak, ten green, słuchajcie, już leci raczej na sprzedaż. Ten Sinister, słuchajcie, też leci już raczej na sprzedaż.
Ej, dobra. On tutaj nawet nie przyjdzie do środka, nie?
Więc tutaj jest kolejny Sinister. Dobra, ciach, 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 ciach. Dobra, okej, zerujemy go, zerujemy parówczaka i słuchajcie, mamy to, ale naprawdę ten green myślałem, że będzie trochę lepszy.
No i jest już tutaj rozklepany. Ciężko było.
On jest fajny na start. I dzięki temu mogę sobie jeszcze odebrać kolejne dwie skrzyneczki.